Lat szesnaście, piękna młoda buzia, to jest nie z tej bajki. Ja bohater, Ursynów miejscem akcji. Pamiętam, jak chłopaki tu jarali pierwsze blanty, a ja zbierałem hajs na najlepsze Nike. Pamiętam kłótnie matki z ojcem i szczęście matki z ojcem. To pierwsze było częściej niż prywatki z Grolszem. Pamiętam pierwszy melanż, pierwsze nastolatki z jointem. Na jednej z takich imprez dwie gówniary zaszły w ciążę. Na jednej z takich imprez my mieliśmy zrobić wyścig. Gówniarze, małolatki, lecz i starzy wcześniej przyszli. Człowiek gdy rośnie, wtedy częściej myśli. Wtedy byłem gnojem i nie chciałem więcej niż nic. <laughs> Ten wyścig skończył się tak, że się nie zaczął. W poznawałem świat. Nie wiem, jakoś wiesz, nie lubię siebie.
Jak nastrój przed maturą?
No nastrój jako tako jest dobry.
Tak? U-
Miejmy nadzieję, że się uda napisać wszystko bardzo dobrze.
Uczyłaś się dużo?
No powiedzmy, że się trochę uczyłam.
Mógł być lepszy, ale nie jest zły.
Czego się najbardziej boisz?
Matematyki.
A dlaczego?
Albowiem jest najtrudniejsza.
U mnie dobrze, nie, nie stresuję się jakoś specjalnie. Czuję się przygotowany do matury.
No ja w sumie tak samo.
Super.
Co to znaczy super?
Będzie fajnie.
Czego się najbardziej boisz?
Czego? Przygotowywałem się przez cztery lata.
Mhm. Co to znaczy super?
Super, nie stresuję się zbytnio. No stres.
Czego się najbardziej boicie?
Matury.
Matematyki?
Nie.
Polskiego?
Nie, ja się bardziej boję angielskiego niestety.
O!
Niemieckiego. Ustnego. No, ustnego. Ustnych najbardziej.
Okej. Jakieś takie życzenia tematyczne do polskiego?
Żeby zdać, <laughs> nic więcej.
Okej, a temat?
Temat jakiś prosty.
Czyli?
No nie wiem, no może, może jakiś wizerunek matek.
Mhm. Dobra.
Na języku polskim? Nie wiem, coś z panem Tadeuszem, a Zbrodnia i Kara. Najbardziej mi się podobają te lektury.
Jesteś dobrze przygotowany?
Uważam, że tak.
Dużo się przygotowywałeś?
Hmm, to jest trudne pytanie, ale no tak, tak sporo.
Czego się spodziewacie?
Ja nie, właściwie nie wiem, czego się spodziewać, no ale mam nadzieję, że akurat lektura będzie ta, którą przerabialiśmy.
Czyli?
E, <laughs> no, dużo ich było, to ciężko tak powiedzieć.
No ale na, liczycie na coś szczególnego?
Nie, nie, ja nie liczę.
A czego się najbardziej boicie?
E, Że jakiś trudny temat się trafi, nieznana lektura i będzie trzeba lać wodę.
Śluby panieńskie. Nie wiem, jaki temat.
Śluby.
Coś najprostszego najlepiej. Śluby panieńskie.
Ojej, najlepiej coś prostego, co wszyscy umieją.
Na przykład?
No nie wiem, no. Ciężko powiedzieć.
Jaki temat z polskiego?
A z polskiego to się w sumie najmniej boję, to mi w sumie obojętnie co będzie. I tak napiszę.
Aha. A najbardziej się boisz czego?
Matematyki.
Czemu?
Matematyka jest straszna i nie wiem, czy dobrze umiem.
A języki obce?
Dam radę.
Dobra, dzięki. Jakie są plany po maturze?
Żeby zdać.
Ale po maturze.
Po maturze? Nie wiem sama.
Studia? Praca?
Praca. Praca.
Praca. Dobra, dziękuję. Co, po, co potem chcesz robić?
Później nie wiem, na studia chcę iść.
Jakie?
Transport.
No to dobrze, dziękuję. Jak tam nastrój przed maturą syna?
Podobnie jak u synka, wszystko jest w porządku.
Denerwuje się pani?
No chyba troszkę jednak tak.
Dużo się syn uczył?
Tak. Pójdzie dalej na budownictwo. W tym kierunku będzie się kształcić.
Mhm. I co pani sądzi jeszcze w ogóle o pracy szkoły tutaj?
No myślę, że no, myślę, że jednak dobrze przygotowali, staraj się przygotować dzieciaki do matury.
Dobrze. E, mimo trudności e, związanych e, z naturą, chodzi e, głównie o kwestię kwitnięcia kasztanów, to jednak nasi e, uczniowie, absolwenci są dobrze przygotowani i życzę im wszystkiego, wszystkiego dobrego, a w szczególności połamania tradycyjnego pióra.
Dziękuję.
Wiesz, nie lubię siebie za to i żałuję chyba, bo zawsze kiedy chcę się związać z kimś, mam z tym przypał. Zawsze. Wtedy był czas, były imprezy, tamtych Nike'ów nie kupiłem, lecz kupiłem begi. Wtedy twarze były młodsze, jarzysz, melanże, triki na deskorolce, lecz to się nigdy już nie zdarzy. Gubisz ostrość wspomnień kalejdoskop.
Ale muszę znaleźć, wypali salę.
O, wielu z tamtych zna mnie jako spokojnego chłopca, który czasem zmieniał się w opornego gościa, tłumił emocje, bas grał mury. Wtedy nikt nie umiał nic zrozumieć z mej natury. Wtedy zew natury wzywał mnie na górę, gdzieś nad chmury. Wiesz, wtedy świat nie obchodził nas w ogóle. Kiedy byłem bez matury i myślałem, żeby rzucić szkołę, wtedy właśnie wyszedł drugi płomień. Byłem kiedyś głupim gnojem i jakiś czas potem myślałem tylko o tym, żeby upić się i chlać w sobotę. Myślałem, żeby zgubić gdzieś świat w sobotę. Płynąłem z tym.
I co?
Nie wiem.
Jakie tematy?
Nie pamiętam w sumie. Z przedwiośnia było, a drugie było Gloria Victis i Mazowsze, wiersz.
Mhm. I co pisałaś?
Gloria Victis i Mazowsze. Było o refleksjach jakichś.
Okej. Dobra. Zadowolona jesteś?
Na razie.
Jak nastrój?
Będzie, nie?
Jak nastrój?
No, ktoś tam pewnie zdobędzie tego majstra.
Dobrze, powoli.
Jakie tematy?
Lech musi wygrać. Taki temat był.
O przeszłości, Gloria Victis i Baczyńskiego mhm.
Mhm.
i o autorytetach um, przedwiośnia.
I co pisałeś?
Przedwiośnie.
Okej, dzięki. I co? Jak poszło?
Dobrze.
Na jaki temat pisałeś?
Pierwszy to pisałem.
I co, jak tego? Co możesz powiedzieć? Dalej.
Że było dobrze. Myślę, że...
Zadowolony jesteś?
Nie wiem, nie wiem. Zobaczymy.
Okej.
<laughs>
I jakie tematy?
Słucham?
Jakie były tematy?
Trudne.
To znaczy?
Przedwiośnie.
Mhm.
A pierwszy to był Gloria Victis i jeszcze jeden wiersz Baczyńskiego.
I co wybrałyście?
Ja wybrałam pierwszy.
Aha. I jak tam nastrój po maturze?
Nie wiem, nieciekawy. Zobaczymy, jak będzie koniec wszystkich matur.
Okej.
Było o tym.
I Gajowcu i o Cezarym O tych trzech, o tych trzech artystów.
Ja mam nadzieję, że pamiętaliście.
Nie, ja pisałem sobie o tym.
O Gloria Victis.
No, Gloria Victis. To było, ale to było, dla mnie było łatwiejsze.
Co ty gadasz?
No?
Ale
Nie, ja byłem przedwiośnie od razu i zobaczyłem. Ale nie, wiesz czemu? Bo powiem ci, dużo, bardzo dużo wiedziałem o Glorii Victis.
O autorytetach było.
Także, no, wszystko było w tym tekście.
Przedwiośnie, panowie, to jest dwudziestolecie.
Ale to jeszcze coś...
Dwudziestolecie chodzi o okres odbudowywania się Polski po odzyskaniu niepodległości.
A, czas w książce był tysiąc dziewięćset czternaście do
A młoda Polska była
Mogłeś nie poruszać tego tematu.
dwadzieścia cztery.
Ja tego nie poruszam.
A jak Gajowiec miał na imię?
Nie wiem.
Michał?
W przedwiośnie.
Nie Michał? <laughs> Ja napisałem Michał.
Ja pierdzielę.
No to też posługiwał się Gajowiec.
Myśli pani, że Ja
Ja później
Płynąłem z tym na drugi brzeg i cały czas to robię. Cały czas w tyle głupich miejsc wracam. Nie mam już nic z tej brawury, mam tylko kaca. Pamiętam jak przez maniury chlam jak psychopata. Wiesz, pamiętam to jak dziś, dziś to wszystko wraca. Wszystkie wtorki pod remontem, domówki każdy piątek. Pamiętam każdy melanż jak ostatni koncert. Wielu z tamtych nie zna mnie, wielu nie trafi, ale nie było ich tam ze mną, wiesz? A to się nigdy już nie zdarzy. Gubisz ostrość wspomnień, kalejdoskop.
Gubisz ostrość wspomnień kalejdoskop, kalejdoskop.
A tak mi się chciało czytać, siedzę, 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 ale tak o. O, patrzę, Marek wstał, w końcu wyszedł. Jeden otwieracz wyszedł, Marek. No i ja idę, nie? Wyszedłem ja. Jeszcze z tyłu co trzeba było... Jeszcze trzeba było co przy, przykleić z tyłu, trzeba było kod kreskowy na tej odgiętej kartce. A ja przykleiłem to z nazwiskiem. To ktoś to przykleił. Ja mówię, to przyklej pan ten kreskowy na wierzch, to będzie dobrze. Wziął, wkleił cyk, cyk. Ale co?
Gubisz ostrość wspomnień kalejdoskop, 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 kalejdoskop. Lat szesnaście, piękna młoda buzia, to jest nie z tej bajki. Ja bohater Ursynów miejscem akcji. Pamiętam jak chłopaki tu jarali pierwsze blanty, a ja zbierałem hajs na najlepsze Nike. Pamiętam kłótnie matki z ojcem i szczęście matki z ojcem. To pierwsze było częściej niż prywatki z Grolszem. Pamiętam pierwszy melanż, pierwsze nastolatki z jointem. Na jednej z takich imprez dwie gówniary zaszły w ciążę. Na jednej z takich imprez my mieliśmy zrobić wyścig. Gówniarze, małolatki, lecz i starzy wcześniej przyszli. Człowiek gdy dorośnie, wtedy częściej myśli. Wtedy byłem gnojem i nie chciałem więcej niż nic. <laughs> Ten wyścig skończył się tak, że się nie zaczął.
Jak poszło?
Poznawałem świat, nie wiem, jakoś wiesz, nie lubię siebie za to i żałuję chyba, bo zawsze kiedy chcę się związać z kimś, mam z tym przypał.
Dobra.
Zawsze, wtedy był czas, były imprezy, tamtych Nike'ów nie kupiłem, lecz kupiłem begi. Wtedy twarze były mniejsze, ja żyć melanże, pliki na...
Przebiegła matura.
Matura przebiegła bardzo spokojnie, wszyscy uczniowie zmieścili się w czasie, który był przeznaczony, oddali pracę. Właśnie przed chwilą prace powędrowały w zamkniętych kopertach do pana dyrektora, w związku z tym egzamin w dniu dzisiejszym zakończył się.